Cześć wam dzisiaj, z Wizualnie, wy oglądacie nowiutki, świeżutki WizzTok i tym razem kolejny raz zresztą jestem zaskoczony przez głupotę Hollywood. Hollywood, a konkretnie Warner Brothers, zamierza zrebootować jedną z najbardziej ukochanych, może nie serii, jeden z najbardziej ukochanych filmów, który miał dwie kolejne części, dwa sequele, które się jakoś nie sprawdziły. Mówię o Matrixie. Chcą zrebootować, chcą ożywić ponownie Matrixa z nowymi aktorami. Na razie nie mają jeszcze błogosławieństwa Wachowskich, sióstr Wachowskich teraz. Kiedyś to byli bracia Wachowscy, później to było rodzeństwo Wachowskich, teraz to są siostry Wachowskich. Wachowskich ja prywatnie... To jest... Kurde, to jest konfundujące, to jest trudne. Ja gości lubię, uwielbiam w momencie, kiedy produkują jakiś film. Naprawdę dobrze mi to wychodzi. Kiedy biorą się za reżyserię, to już nie jest mój klimat, nie wiem, nie podoba mi się ich sposób reżyserowania, nie przemawia to do mnie. Co nie zmienia faktu, że pierwszy Matrix jest filmem kultowym. Ma ogromną bazę fanów za sobą i to jest film taki, że po prostu... No, on jest na półkach jako... To jest jeden z tych filmów, które musicie obejrzeć. Obok, nie wiem, Gwiezdnych Wojen, Ojca Chrzestnego... Nie wiem, nic innego sensownego mi do głowy nie przychodzi. Właściwie Ojciec Chrzestny i Gwiezdne Wojny to jest jedyne, co musicie w życiu oglądać. Jeszcze są bajki Disneya. Ale dobra, wracając. Na razie Wachowscy pod projektem się nie podpisują, ale Warner Brothers liczy na to, że zdoła ich namówić chociażby na błogosławieństwo, na co się na razie nie zanosi. Ale to są wstępne właściwie przedprodukcyjne plany, więc wszystko się może zdarzyć, wszystko się może zmienić, w zależności od tego, jak bardzo Warner Brothers będzie sypał kasą na lewo i na prawo i ten. Wiecie, w Hollywood wszystko jest możliwe. Więc ja jestem troszkę załamany, jest podłamka, bo to jest jeden z tych filmów, w których raz, nigdy nie myślałem, że to zostanie zrebootowane, bo na razie Hollywood cięło, kaszaniło i psuło lata 80. Przeskoczyli lata 90. i od razu skoczyliśmy w 2000, nie wiem, w którym konkretnie był Matrix. Kurde, nie pamiętam roku premiery, ale wiecie, to już jest bliżej nas. To jest jeden z tych filmów, który spodziewałem się, że za mojego życia w ogóle nie zostanie zrebootowany, jeżeli w ogóle kiedykolwiek zostanie odświeżony, bo to jest film, który czegoś takiego nie wymaga. Te efekty się jakoś wybitnie źle nie starzeją, <laughs> właściwie starzeją się bardzo dobrze. Patrząc na pierwszego Matrixa, a to, co się dzieje w drugim i w trzecim Matrixie, to pierwszy Matrix naprawdę dalej daje radę po tych wszystkich latach. Dwójka i trójka, no niestety, trzeszczy. Kto by się przejmował? Więc jestem zdziwiony i jestem troszkę zdumiony, szczególnie, że słowo reboot w Hollywood ostatnio kojarzy mi się z kaszaną, z upadkiem, z spierniczeniem czegoś. Nie mówię nawet o Ghostbustersach czy o Robocopie. Co chwilę jakiś reboot wychodzi i jest nieudany. I nie wiem, czy macie takie same wrażenia jak ja z tym związane. Mam nadzieję, że tak, bo lubię być nieomylny.
Nie da się być nieomylnym. Damn it! Z tego, co jednak mówi się o nowym Matrixie, to że jedną z ról ma zagrać niejaki Michael B. Jordan i to jest koleś, którego możecie kojarzyć jako Johnny'ego Storma z Fantastycznej Czwórki, tej bardzo nieudanej Fantastycznej Czwórki ostatnio i jeszcze Creed, Narodziny Legendy mi tu pokazuje. I jeszcze kilka innych filmów. Ja gościa za bardzo nie kojarzę poza Fantastic Four. Nie grał tam źle, ale to był bardzo słaby film. I o ile większość ludzi piszących teraz o tym mówi, że on ma zagrać młodszą wersję Morfeusza, tak z informacji, do których ja docieram, bardziej wynika, że oni są po prostu nim zainteresowani do lead roli, czyli on ma być nowym Neo. Mogę się mylić oczywiście, on może być umiejscowiony jako nowy Morfeusz, ale patrząc na to, co dziś się dzieje w kinematografii, stawiałbym jednak na nowego Neo. <clears throat> Jakie są wasze opinie, jakie są wasze komentarze, jakie są wasze wrażenia? Ja jestem zdruzgotany. Dziękuję za uwagę i hej! Mam teraz wrażenie, że naprawdę żyjemy w Matrixie i ktoś się ostro, ostro bawi ustawieniami. I czekam na jakiś porządny glitch.